Pierwsza kategoria, czyli edukacja i pytanie, które w niej padnie, brzmi następująco. Przeludnione klasy w szkołach, lekcje na dwie zmiany, brak miejsc w wielu żłobkach i przedszkolach. To krajobraz aktualnej sytuacji w stolicy, a przed nami nadciągający kryzys demograficzny. Jak zamierzają Państwo poradzić sobie z tym wyzwaniem? To jest pytanie. Jako pierwszy odpowie na nie pan Rafał Trzaskowski.
Nie wiem jak państwo, ale ja świetnie wiem, o czym mówimy, nie tylko jako prezydent miasta, ale dlatego, że moje dzieci przechodziły przez tę gehennę w szkołach publicznych, którą zafundował nam PiS. Przeładowane podstawy programowe, totalny chaos oraz kumulacja roczników. Natomiast my oczywiście radziliśmy sobie jak mogliśmy. I dementuję, nie ma kolejek w żłobkach warszawskich ani w przedszkolach. Rzeczywiście mamy problem czasami z dwuzmianowością, ale coraz mniej szkół ma ten problem. My zbudowaliśmy 15 szkół, 26 żłobków. Właśnie budujemy dodatkowe szkoły tam, gdzie mamy problemy. No i przede wszystkim dbamy o naszych nauczycieli, dlatego że dopłacamy im 600 zł średnio do pensji, bo dbamy o to, żeby mogli spędzać czas z uczniami. Płacimy za dodatkowe zajęcia. Również wyrównujemy szanse, dlatego proponuję darmowe lekcje angielskiego dla przedszkolaków czy darmowe dodatkowe lekcje matematyki w szkołach podstawowych. Edukacja to największy punkt w naszym budżecie, 8 miliardów i nasze oczko w głowie.
Rafał Trzaskowski, bardzo dziękujemy. Jako drugi odpowie Przemysław Wipler.
Jestem ojcem piątki dzieci. Moja najstarsza córka jest w chwili obecnej w klasie maturalnej Liceum Batorego w Warszawie. Mój najmłodszy syn ma lat 9. Doskonale wiem, jakie są niedomagania warszawskiego systemu edukacyjnego. Nam nie grozi problem demograficzny, że dzieci będzie mniej, ponieważ w trakcie najbliższych 30 lat do Warszawy będzie rocznie przybywało 18 tysięcy nowych mieszkańców, to będzie pół miliona nowych mieszkańców. Dramatem Warszawy jest coś, co jeszcze bardziej pogorszyło się za prezydentury Rafała Trzaskowskiego, czyli wakaty w szkołach, przedszkolach każdego szczebla. W przedszkolach liczba wakatów podwoiła się z dwustu kilkudziesięciu do 450, w szkołach średnich potroiła się, a w szkołach podstawowych wzrosła o połowę. Żeby wakatów w szkołach było mniej, musimy nauczycielom dopłacać do pensji nie 600 zł, ale 2600 i zamiast na projekty ideologiczne wydawać pieniądze na lepsze pensje dla nauczycieli, bo inaczej nawet działacze lewicy będą swoje dzieci, jak pani Biejat, posyłać do szkół prywatnych.
Pan Przemysław Wipler, bardzo dziękujemy. A jako trzeci w tej kategorii odpowie pan Janusz Korwin-Mikke. Bardzo proszę.
No cóż, myślałem, że <clears throat> najgorzej to będzie za pana Czarnka. Okazuje się, że zanosi się, że będzie jeszcze gorzej pod rządami duetu Pani Nowacka i pan prezydent Trzaskowski. Ja mam zupełnie inną wizję niż ci ludzie. Ja mam wizję szkoły, w której nie będzie żadnego LGBTQZ. Jeżeli się pojawią jacyś ludzie o transgender, to zostaną skierowani na policję, że tutaj demoralizują mi dzieci. I wytłumaczymy od razu dzieciom, że taki człowiek, który zrobi sobie transgender, nie będzie ani mężczyzną, ani kobietą, nie będzie mógł mieć dzieci i że będzie nieszczęśliwy przez całe życie. Tym ludziom będziemy tłumaczyć. Nie będzie w ogóle poza tym w szkole nic o płci, bo szkoła nie jest od seksu, żeby to jasno powiedzieć. Będę finansował edukację przede wszystkim domową i prywatną, ale przede wszystkim taką, gdzie nie ma koedukacji. Bo najgorszą rzeczą w szkolnictwie, poza upaństwowieniem, jest koedukacja z powodów, których tutaj niestety nie ma mowy. I proszę Państwa, przez 4000 lat nie było koedukacji, dopiero póki ta czerwona hołota nie przyszła.